Zadanie 25. Matura 2017, poziom podstawowy maj. Ze zbioru 24 kolejnych liczb naturalnych od 1 do 24 losujemy jedną liczbę. Niech A oznacza zdarzenie, że wylosowana liczba będzie dzielnikiem liczby 24. Wtedy prawdopodobieństwo zdarzenia A jest równe. No dobra. Ze zbioru czterech kolejnych liczb naturalnych od 1 do 24. No to tych wszystkich liczb od 1 do 24 jest 24. Losujemy jedną liczbę z nich. Prawdopodobieństwo, że wylosowana liczba będzie dzielnikiem liczby 24. No dobra, przez co dzieli się 24? Dzielniki 24. No to lecimy tak jak zawsze od najmniejszej, czyli 1, następnie 2. 24 też dzieli się na 3. W takim razie będzie 3 i wynikiem jest 8. Na 4 wynikiem jest 6 i w sumie przez 5 nie dzieli się 24, to jest 24. Nie dzieli się 24 przez 5. No to następną liczbą będzie 6. I zwróćcie uwagę, że tutaj już mamy parę, która jest dzielnikiem i wynikiem. No to następna liczba to będzie po prostu 8, czyli wynik trójki, 12 wynik dwójki i 24 wynik jedynki. Jesteśmy pewni dzięki temu, że spotkaliśmy tutaj tą parę, że niczego nie pominęliśmy, nie trzeba każdej liczby sprawdzać po kolei. No dobra, to są dzielniki 24 i ich jest raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A zatem to jest 8 24. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A zatem to jest 1 trzecia i to jest odpowiedź B.